Antek. Wszystkie istoty na świecie dzielą się na takie, którym się chce, i na takie, którym się nie chce. Te pierwsze wymyślają prąd, proch, plazmowe telewizory i komórkowe telefony, a te drugie nie robią nic. Przyglądają się tylko leniwie tym pierwszym i ewentualnie korzystają czasem z ich zdobyczy. Cała niezwykle liczna rodzina Antka była wręcz chorobliwie pracowita. Wszyscy bez wyjątku uwijali się jak w ukropie, chcąc na czas wykonać swoje obowiązki. Każdy miał jakieś zadanie i sumiennie się z niego wywiązywał. Dzięki temu ich wspólny dom był piękny i nadzwyczaj funkcjonalny. Zaraz, zaraz. Powiedziałem wszyscy bez wyjątku? No tak. To niestety nie do końca była prawda, bo wyjątek był. Ten wyjątek to właśnie Antek. Antkowi nic się nie chciało. Jedyne, na co miał ochotę, to leżeć do góry brzuchem i nic nie robić. Nie byłoby w tym nic tak strasznie dziwnego, gdyby nie fakt, że Antek był mrówką. Wszystkie mrówki wręcz słyną ze swej pracowitości. Mają w genach zapisany pęd do pracy i do tej pory nikt nigdy nie widział leniącej się mrówki. No właśnie, do tej pory. Cóż, najwidoczniej geny odpowiedzialne za chęć do pracy w maleńkim organizmie Antka pozostawały w całkowitym uśpieniu. Wyjątki przecież tylko potwierdzają regułę,